Hej, witam was w poradniku, w którym pokażę wam, jak zmienić muzykę w ekranie e, wybierania bohatera w League of Legends. Jest to naprawdę bardzo proste i myślę, że każdy z was może to zrobić. Także wchodzimy w folder, w którym mamy zainstalowane League of Legends, potem w R A C, e, Projects, LoL Client, Releases, zero zero jeden osiemdziesiąt siedem, Deploy, Assets, Sounds, Ambient i znajdujemy się właśnie w tym folderze. Tutaj mamy e, kilka plików. Tak naprawdę najważniejsze jest Champion Select Blind Pick, Champion Select Draft Mode i Howling Abyss Champ Select. Ym, tutaj y, jedyne, co musimy zrobić, to po prostu y, zapisać naszą ulubioną muzykę w formacie M P trzy. Najlepiej, żeby ona była y, długości mniej więcej jeden dwadzieścia. Bo jeżeli będzie krótsza, to wtedy po jakimś czasie ta muzyka się skończy i będziemy mieli po prostu ciszę, gdy będziemy wybierać bohatera. A gdy będzie za długa, to po prostu y, będzie tak trwała, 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 trwała i nagle się urwie, kiedy będziemy wchodzić do gry. Także najlepiej to wybrać takie jeden dwadzieścia, jeżeli chodzi o Blind Pick i Howling Abyss. Ale jeżeli chodzi o Draft Mode, to tutaj trzeba wybrać długość sześć dwadzieścia. Czemu? Ponieważ Draft Mode trwa o wiele dłużej. E, więc sześć dwadzieścia będzie taką optymalną długością. E, także gdy już mamy swój utwór zapisany M P trzy, po prostu zmieniamy nazwę tego utworu na Howling Abyss Champ Select, e, Champion Select Draft Mode, Champion Select Blind Pick, jakie tutaj jest. Wklejamy tutaj e, i po prostu to wszystko, co musimy zrobić, bo to wystarczy i teraz będziemy mogli e, cieszyć się tą naszą muzyką. I więc dzięki za oglądanie. E, Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, lajka i do zobaczenia.